Dziś w rządzie jest ponad 100 osób, ale nie ma ani jednej, która mogłaby zająć się tematem deregulacji. Państwo Donalda Tuska nie działa i to nie jest przesada. Ja nazywam się Zuzanna Dąbrowska-Pieczyńska i zapraszam na nowy wideokomentarz.
Deregulacja nie jest niczym trudnym, tylko trzeba chcieć i że pan akurat wie, co trzeba zrobić. Słuchajcie, no to jak konkrety, to konkrety. No to niech pan się za to weźmie. Ma pan tutaj kapitalnych towarzyszy i towarzyszki.
Bardzo Państwu dziękuję za tak duże wyświetlenia, przyrost subskrypcji i łapki w górę pod moimi poprzednimi materiałami. Cały czas jestem w takim stanie trochę zdziwienia, ale też ogromnej radości związanej z tym, jak ten kanał szybko się rozwija. A to nie mogłoby się stać bez Państwa, czyli bez moich widzów. Raz jeszcze serdecznie dziękuję. W poniedziałek w siedzibie Giełdy Papierów Wartościowych odbyła się konferencja premiera Donalda Tuska, która była zapowiadana jako konferencja przełomowa, w czasie której poznamy nowy, niesamowity program dotyczący rozwoju polskiej gospodarki, innowacyjności i przedsiębiorczości. Zapowiedziano, że w tym roku na inwestycje rząd przekaże 650 miliardów złotych, natomiast szybko okazało się, że ani pomysły zaprezentowane przez Donalda Tuska nie są jakieś nowe, ani szczególnie innowacyjne, a poza tym ta kwota, kiedy porównamy ją z poprzednimi latami i pieniędzmi wtedy wydawanymi na innowacje, na gospodarkę, na rozwój, to i ta kwota wcale nie jest tak wielka. Ale co przebiło się do mediów najbardziej? No, temat deregulacji. W pewnym momencie premier stwierdził, że przedsiębiorczość, że firmy nie będą się rozwijać, jeżeli nie stworzymy korzystnego dla nich otoczenia, a to otoczenie wymaga deregulacji. I tym tematem nie mogą się zajmować urzędnicy, bo oni nie znają życia. Tak parafrazuję słowa Donalda Tuska. Tym tematem musi zająć się praktyk. Ktoś, kto ma sukces w biznesie, kto tym biznesem zajmuje się na co dzień, kto wie co i jak. A że przypadkiem złożyło się, że tak, że w jednym z pierwszych rzędów na konferencji premiera Tuska siedział szef InPostu Rafał Brzoska, biznesmen, człowiek bogaty, człowiek sukcesu. No to Donald Tusk spontanicznie zaproponował, że to może Brzoska zająłby się tematem deregulacji. Może tam znalazłby parę osób, usiedli, zajęli się, przygotowali jakieś ciekawe projekty, tak zwane weźmy, zróbcie.
Ja mogę tutaj złożyć bardzo serio zobowiązanie. Jeśli przygotujecie, i tutaj wiecie, to jest gra na czas też, to znaczy tu gra z czasem, znaczy właśnie nie na czas. I tempo tutaj odgrywa absolutnie kluczową rolę. Więc gdyby się pan na przykład Zechciał zobowiązać, że razem z gronem tych, którzy by chcieli panu pomóc, gdybyście przygotowali możliwie szybko pierw rekomendacje do zmian, które nie wymagają ustaw, czyli długiego procesu i zawsze z pewnym ryzykiem politycznym, że komuś się nie spodoba, nie będzie większości albo podpisu. No wiecie, nie chcę mieszać do tego polityki, ale znacie okoliczności.
Czy faktycznie cała sytuacja wyszła spontanicznie, czy to był jednak zaplanowany teatrzyk? No raczej przypadku tutaj nie było, bo choć pierwsza reakcja Rafała Brzoski dawała takie wrażenie, że on się w ogóle strasznie śmieje z tego, co Tusk mówi, jest kompletnie zaskoczony i nawet trochę się z premiera nabija, to szybko okazało się, że panowie się dogadali, że taka współpraca będzie i Rafał Brzoska będzie człowiekiem, który będzie odpowiedzialny za deregulację. Oficjalnie nie w rządzie, bo oczywiście nie jest żadnym ministrem ani pełnomocnikiem. Natomiast on ma być tym człowiekiem, który wraz z innymi przedsiębiorcami przygotuje rządowi pakiet propozycji, pomysłów, które być może później będą wdrażane w życie. Wiemy o tym, że panowie się dogadali, ponieważ bardzo szybko w mediach społecznościowych pojawiło się ich wspólne nagranie.
Słuchajcie, zgodził się. Znaczy pan Rafał Brzoska będzie odpowiadał, bo się zobowiązał, sam słyszałem, challenge accepted, do pracy nad deregulacją, nad ułatwieniem życia polskim przedsiębiorcom. I to od najmniejszych firm, od jednoosobowej działalności gospodarczej po największe firmy. I wiem, że ja dobrze trafiłem, także jestem bardzo, bardzo wdzięczny.
Jedno mogę powiedzieć, że nie zawsze to będą łatwe propozycje.
Domyślam się i...
I nie my je będziemy wdrażać, tylko mam nadzieję, że rząd, politycy staną na wysokości zadania, żeby ten ambitny plan, o którym dzisiaj usłyszeliśmy na GPW, żeby on się wydarzył.
Wszystko w naszych rękach.
Super. Dziękuję.
Dzięki.
I ktoś może zapytać, no co za problem? No przecież ten człowiek zna się na swojej robocie, więc chyba Tusk dogaduje się z najlepszymi fachowcami i czego tu się czepiać? No można się przyczepić do paru kwestii. Po pierwsze, że mamy cały czas postępujący outsourcing państwa, czyli państwo funkcjonujące z naszych podatków, wielka machina polityczno-urzędnicza przerzuca swoje kolejne kompetencje na albo organizacje pozarządowe, albo na prywatne osoby. Taką sytuację mamy już przecież w przypadku służby zdrowia, za którą odpowiedzialność coraz mocniej przerzuca się na Jerzego Owsiaka i Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. No bo skąd te stwierdzenia, że bez WOŚP-u Polska Służba Zdrowia by nie działała, że gdyby nie sprzęt za pieniądze zebrane przez Jerzego Owsiaka, polskie szpitale świeciłyby pustkami? Czy to nie jest powiedzenie wprost obywatelom, że bez tego człowieka, że bez publicznej zbiórki pieniędzy i bez pieniędzy wpłacanych przez Polaków do puszek, Polska Służba Zdrowia by się po prostu zawaliła? A cóż z tego, że spółki Skarbu Państwa, media publiczne, Wrzucają w promocję Wielkiej Orkiestry gigantyczne pieniądze. Nie lepiej byłoby te pieniądze, jeżeli już zamiast na działalność tych spółek Skarbu Państwa przeznaczyć wprost na służbę zdrowia, to chyba logiczniejsze i szybsze. No nie, no to jest sieć zależności polityczno-medialnych. My dajemy Owsiakowi, a Owsiak daje na służbę zdrowia. To służba zdrowia, a jeżeli chodzi o gospodarkę i innowacyjność, Tusk przerzuca odpowiedzialność na Rafała Brzoskę i na sektor prywatny. Człowieka z sukcesami, których ja mu nie odmawiam, sama chętnie i często korzystam z paczkomatów. Uważam, że jest to firma, która rozwija się świetnie i InPostowi kibicuję. Zaznaczam, że to nie jest żadna reklama, to jest moja szczera opinia. Natomiast nie zapominajmy, że to jest prywatny biznesmen. On po pierwsze nie może być odpowiedzialny za państwo, bo nikt go nigdzie nie wybrał, nikt na niego nie głosował, Polacy nie dali mu żadnego mandatu do tego, żeby on przygotowywał regulacje, które później mają obowiązywać nas wszystkich. Po drugie, to jest prywatny biznesmen, powtarzam raz jeszcze, czyli tak, człowiek sukcesu, ale człowiek, który będzie przygotowywał takie propozycje, które będą najlepsze dla niego. A państwo nie jest od tego, żeby zaspokajać potrzeby jednej z grup, ale żeby te interesy różnych grup godzić. Mamy więc przedsiębiorców prywatnych, których interesy nie zawsze są zgodne z interesem pracowników. I państwo jest właśnie po to, żeby te interesy godzić, szukać kompromisów i przygotowywać takie regulacje, które sprawią, że wszystkim będzie żyło się choć odrobinę lepiej. Okazuje się, że niczego takiego nie zrobiono i 8 lat w opozycji zostało przeznaczone chyba tylko na donoszenie na własne państwo w Unii Europejskiej i na przynoszące dziś zgubne skutki podkopywania funkcjonujących u nas instytucji prawa. Donald Tusk przerzuca odpowiedzialność swoją własną i swojego rządu na prywatny biznes, a to wszystko to jest przenośnia. Co mam na myśli? Posłuchajcie Państwo tej wypowiedzi wiceminister edukacji Katarzyny Lubnauer u Jacka Prusinowskiego w Radiu Plus.
Pani minister, o Rafale Brzosce wspomniałem już, szef InPostu, jak powiedział premier, ma przedstawić propozycje dotyczące deregulacji. Poważnie to wygląda, że premier mówi do jednego z najbogatszych Polaków, żeby te propozycje przyniósł.
Oczywiście
I to jeszcze bardzo szybko, czas nagli, połowa kadencji prawie, a premier się...
mogłabym zadać pytanie, czy poważnie wyglądało, jak Trump składał ślubowanie z okazji objęcia urzędu w towarzystwie szefów największych firm amerykańskich, ale również o charakterze globalnym.
No, tylko że Trump w ciągu pierwszych kilkudziesięciu godzin po zaprzysiężeniu to podjął już setki decyzji, a setki konkretów zrealizowaliście chyba z 20, pani minister.
Inny jest, znaczy
Dlatego pytam, czy bo premier dopiero prosi o te rozwiązania Brzoskę.
część decyzji równie szybko podjął, co się z nich wycofał, jak na przykład Kwestię ceł z Kanadą. I my nie tylko krytykujemy, ale zmieniamy.
Pytam, co przez 8 lat, jak się przygotowaliście do rządzenia, że w połowie kadencji premier mówi do przedsiębiorcy, przynieście nam pomysł na deregulację.
Deregulacje, które to oczywiście jest też pewna taka przenośnia, pokazanie, że będziemy współpracować z biznesem. Natomiast szereg propozycji dotyczących deregulacji zapewniam, że powstaje na przykład w MRicie.
Ktoś mógłby powiedzieć, że to jest śmieszne, że to jest kpina, że pani minister się nie zna. Właśnie nie, ona się świetnie zna. Ona dobrze wie, że to wszystko to jest jedna wielka przenośnia. Być może państwo to jest przenośnia. No to jest taki symbol, że mamy rząd, że mamy ministrów. Oni czymś tam powinni się zajmować, ale tak naprawdę dajmy sobie z tym wszystkim spokój. Ciekawa jestem, co Państwo sądzicie o tej całej sprawie. Czy dobra jest sytuacja, w której państwo się outsourcuje i przerzuca kolejne kompetencje na osoby prywatne, na organizacje pozarządowe? Jak zawsze zapraszam do dyskusji w komentarzach. Chciałabym też Państwa poinformować, że w oczekiwaniu na to, aż YouTube zatwierdzi możliwość zarabiania przez mój kanał tutaj w tym serwisie, założyłam sobie konto na profilu Buy Coffee, link zostawiam w opisie. Tam można wesprzeć rozwój mojego kanału drobną kwotą, postawić mi wirtualną kawkę. Będę wdzięczna za każdą taką wpłatę. Proszę o lajki, udostępnienia tego materiału, jeżeli on się Państwu podobał. Proszę także o kolejne subskrypcje i cóż, już teraz zapraszam na kolejny wideokomentarz.